Dzień dobry. Dzisiaj skoczymy sobie za ocean i sprawdzimy, co słychać u jednego z moich ulubionych tamtejszych muzyków, tamtejszych, czyli ze Stanów Zjednoczonych, konkretnie z Nowego Jorku, ale on jest moim ulubionym muzykiem z całych Stanów Zjednoczonych. Mowa oczywiście o Taurusie, który niestrudzenie w swoich kilku projektach raczy nas wspaniałym, rasowym black metalem i nie inaczej jest w przypadku e, najnowszego krążka Fellwinter, e, czyli można od razu odpowiedzieć na to pytanie, że u Taurusa bez zmian, a jak u niego bez zmian, to znaczy, że bardzo dobrze. Zapraszam. Dark Mediaeval Art, bo taki tytuł nosi już czwarty pełniak Fellwinter. Fellwinter to jeden z tych projektów najstarszych Taurusa, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już istnieje. No i tak jak mówię, to już jest czwarty pełniak, tam są jeszcze oczywiście pomniejsze wydawnictwa. Tym razem udało się go w miarę szybko zdobyć, premiera była w sierpniu. E, oczywiście wydawni-, wydaniem zajęła się Blood and Crescent Productions, czyli standardowo też zresztą Taurusowa wytwórnia. Tutaj wszystko zrobił on, e, skomponował muzykę, napisał teksty, e, zrealizował nagranie. E, jak e, informuje nas wkładka, e, proces odbył się całkowicie analogowo. E, tak wygląda, okładka jest bardzo, bym powiedział, e, demówkowata wręcz i podziemna oczywiście, jak to zwykle u Taurusa, ale ta szczególnie się tym wyróżnia. Wygląda troszkę jak stary zin, wiecie, naklejamy coś na kartkę i ksero. No. Ale wydanie jest jak zwykle schludne, jak zwykle oszczędne, ale właśnie bardzo estetyczne. Zresztą ja lubię to jego, tą jego oszczędność wydawniczą. Taurus po prostu stawia na muzykę, a że to, co nagrywa, jest wspaniałe, no to wcale mu się nie dziwię.
To był fragment pierwszego numeru. On, ten album zaczyna się od razu bardzo chwytliwie, ale też bardzo agresywnie. To nie jest długi krążek, bo to jest sześć utworów, trzydzieści jeden i pół minuty. No to jest, można by powiedzieć, dla niektórych byłaby to pewnie epka. No tutaj to jest pełniak i też nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście jest po prostu on dosyć skomasowany, krótki, ale intensywny bardzo, bo ten początek, który słyszeliście, no to można powiedzieć, że wyznacza cały album z dwoma wyjątkami. A ja tutaj jeden palec, z dwoma wyjątkami. O. Chociaż tak to nie, lepiej, no do, nieważne. Z dwoma wyjątkami w każdym razie, ale te wyjątki, można by powiedzieć, potwierdzają regułę, znaczy potwierdzają dwie reguły wręcz. Ponieważ jeden z tych wyjątków potwierdza to, że Taurus cały czas kocha stary polski black metal, a drugi z tych wyjątków potwierdza to, że jest to album naprawdę szybki. Szybki, intensywny, ale bardzo chwytający. O. Od pierwszych dźwięków ten album absorbuje uwagę, od pierwszych dźwięków ten album pochłania słuchacza. Tutaj trudno przy tym albumie jest coś innego robić, niż go po prostu słuchać. On pomimo swojej pozornej prostoty jest niesamowicie wciągający i niesamowicie bogaty. Choć tak naprawdę środki wyrazu, jakie tutaj zostały zastosowane, są bardzo oszczędne i klasyczne instrumentarium. Melodyka jest naprawdę skromna, ale za to niesamowicie wyrazista. Melodie są zimne, tnące, zresztą tak jak całe brzmienie tego krążka. Ten album Fellwinter myślę, że mógłby też, gdyby wyszedł pod nazwą Arbor, to wcale bym się nie zdziwił. Arbor do tej pory właśnie wśród tych projektów Taurusa miałem za taki najbardziej północny, najbardziej mroźny, najbardziej odnoszący się też właśnie do tego brzmienia północnego. A Fellwinter zawsze gdzieś był troszkę cieplejszy, powiedzmy. Oczywiście też nadal gdzieś ten swój chłód posiadał, no ale ten krążek jest naprawdę bardzo zimny, szczególnie właśnie poprzez tę melodykę, która no wspaniale wręcz komponuje się z tymi naprawdę szybkimi tempami, bo tutaj zwolnień praktycznie nie ma.
To był drugi numer i tak sobie ta płyta właśnie do przodu pięknie biegnie. Biegnie, mówię właśnie, bo ona to jest taki trochę galop, jest w tym sporo powietrza. Ten album nie jest jakiś bardzo gęsty, ten album nie jest niesamowicie e, przytłaczająco gruzujący, wręcz w ogóle taki nie jest. To jest właśnie raczej ten chłód, te wiatry, e, ta przestrzeń północy. Pięknie to jest w tej muzyce oddane. Ta intensywność, wiadomo, jak ja często myślę o intensywnych albumach z północy, to od razu mi się, wiadomo, Transylvanian Hunger kojarzy, no bo to jest coś cudownego i to jest właśnie taki przykład totalnej intensywności od początku do końca. Tego albumu nie porównywałbym pod żadnym pozorem do Transylvanian Hunger, aczkolwiek on ma gdzieś, nie jest to ten sam poziom, natomiast natężenie tej intensywności, tej galopady też tutaj występuje, naprawdę jest dosyć duże. Ale jak już mówiłem, są dwa wyjątki od tej reguły. Pierwszy wyjątek to całkowicie instrumentalny, trzyminutowy, trzeci numer, który potwierdza to, że Taurus bardzo lubi słuchać starego polskiego black metalu. No takimi właśnie wstawkami, takimi intrami, czy też outrami, takimi utworami wręcz pojedynczymi. Polski black metal pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych, ten dolnośląski przede wszystkim, ten południowy, właśnie stał. To było bardzo ważny, to był bardzo ważny element e, twórczości tamtych zespołów. No i Taurus we swoich projektach lubi się do tych rzeczy odnosić. To nie jest oczywiście jedyny przykład. Częściej jeszcze robi to w Ateozofii, którą zresztą lubię najbardziej, ale tutaj postanowił wrzucić taki numer. To jest jeden, jedyny taki moment na tym albumie.
E, jest świetny, no wieje sobie wiatr, gra gitarka, brakuje tylko jeszcze tych oczywiście standardowych okrzyków bitewnych, odgłosów bitewnych, no ale tutaj klimat y, widocznie wymagał po prostu innych środków. E, natomiast no on przez takie właśnie wstawki, przez takie utwory e, potwierdza, jak on świetnie czuje ten stary black metal. Ten black metal, który jeszcze kiedyś był black metalem. E, I to słychać właśnie o to chodzi, że nie tylko w tych jego stricte black metalowych numerach, ale także właśnie w tych wszystkich intrach, w takich właśnie instrumentalnych numerach. No, a drugim wyjątkiem od tego, że ten album jest naprawdę szybki, jest zamykający go szósty numer, który jest utrzymany w średnich tempach. Można by powiedzieć, że jest taki trochę burzumowy i pomimo tego, że jest bardzo powtarzalny, jest bardzo prosty, to też bardzo wciąga.
Fire shine down from above, mystic light by the wind, fighting evil that the drug. They rock my path of mystery, cut down stars shine bright above. Five years born of misanthropy, my revolution made the blood. We learn from elements of cruelty, towards and bring the dying sun. My life spent towards secrecy, I am dying like to life.
No, więc u Taurusa bez zmian, czyli dla nas bardzo dobrze, w każdym razie dla mnie bardzo dobrze. Nie mówię, że wszyscy muszą lubić jego projekty, ja uwielbiam każdy jeden. Mm, najbardziej Ateozofię, potem Arbor, ale ten Fellwinter, ten krążek Fellwinter naprawdę gdzieś jest dla mnie w czołówce jego całej twórczości, bo tak jak lubiłem Fellwinter do tej pory, to uważam, że Dark Mediaeval Art jest stanowczo numerem jeden w tej chwili, jeśli chodzi o ten konkretny projekt Taurusa. Także bardzo polecam. Ja wiem, że dostępność tych krążków nie jest jakaś wspaniała. No, udało mi się go akurat dorwać. Ja go chyba ściągnąłem z Wolfspell Records. Tam ostatnio widziałem, że jeszcze wisi trochę rzeczy od Taurusa, więc sprawdźcie, jeśli macie zamiar to nabyć. No, co mogę powiedzieć? Wiecie doskonale, jak bardzo ja lubię jego projekty, więc nie będę już tutaj się rozwodził, jak to bardzo polecam. Po prostu polecam, bo to, bo to jest właśnie black metal. Tak powinno się ten black metal grać. Tak on powinien wyglądać, tak on powinien brzmieć. No i tego się trzymamy, tak. Dziękuję bardzo. Do następnego.